Cześć, witam w pierwszym odcinku nowego formatu na cierpieniach młodego muzyka, czyli Solówki. Na początku muszę się wam do czegoś przyznać. Nagrałem już prawie godzinę materiału i strasznie mi się on nie podoba. Dlatego będę musiał zweryfikować swoje plany dotyczące tego formatu i zrobić go troszeczkę mniej YouTube'owo, a troszeczkę bardziej tak jak to, co robiliśmy do tej pory, bo po prostu nie da się tego słuchać. Jeżeli jesteście zdziwieni, że jestem tutaj sam, jeżeli jesteście zdziwieni, że solówka, ale w ogóle, ale o co chodzi, ale co, to serdecznie zapraszam do odcinka 140, czyli ostatniego odcinka podcastu, który się pojawił tydzień temu. Tam wszystko wyjaśniamy. Wyjaśniamy, co to takiego się stało, co to się zmienia, co będzie dalej i tak dalej, i tak dalej, i gdzie się podział całujek. Pierwszy odcinek Solówki to będzie odcinek, który będzie swoistym poradnikiem dotyczącym showcase'ów. Jak dobrze wiemy, o czym mówimy już od kilku odcinków, ten rok najprawdopodobniej będzie właśnie showcase'ami stał. Więc postanowiłem, że zrobię dla Was taki poradnik, przygotuję trochę informacji dotyczących tego, gdzie się showcase'y będą odbywać, w jakich terminach, jak się tam dostać, jak zdobyć akredytację, jak tam dojechać, gdzie spać w trakcie showcase'u i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie zapraszam. Na pierwszy ogień idzie pierwszy chronologicznie showcase w tym roku, czyli SeaYou. Na początek od razu Wam powiem, jeżeli oglądacie to na YouTubie, to z góry przepraszam, ale będę musiał zerkać w notatki, bo po prostu tych informacji jest za dużo, żebym sobie zaśmiecał nimi mózg. Więc jeżeli chodzi o SeaYou, to SeaYou odbywa się w tym roku od 13 do 15 kwietnia. Oczywiście w Gdańsku, tak jak w zeszłym roku podczas pierwszej edycji. Takie samo jest też miejsce, to znaczy Teatr Szekspirowski. Co do SeaYou, to ważna informacja jest taka, że jeżeli chcielibyście tam zagrać, to musicie być zespołem z Trójmiasta. SeaYou nie dopuszcza zespołów spoza Trójmiasta, jest po prostu showcase'em lokalnym. Jeżeli jesteście zespołem z Trójmiasta i chcielibyście tam zagrać, no to mam dla was niestety złą informację, gdyż najzwyczajniej w świecie nie ma możliwości zgłoszenia się na SeaYou. Jak się dowiedziałem od organizatorów, z SeaYou współpracuje booker, który po prostu bookuje zespoły, które w jakiś sposób pasują do wizji tego, jak ten showcase ma wyglądać i sprawiają wrażenie takich, którym ten showcase może dużo pomóc. Jeżeli chodzi o to, w jakiej formie ten showcase będzie się odbywał, no to tutaj nie ma specjalnych zaskoczeń, to znaczy będziemy mieli 12 paneli i warsztatów, a wieczorami będą koncerty, które odbędą się na dwóch scenach, tak jak to było w tamtym roku. Organizatorzy planują ponad 30 zespołów, także to taka ciekawostka. Część już jest przedstawiona. Jeżeli chodzi o akredytację, jeżeli chcielibyście taką akredytację dostać, to na stronie SeaYou jest specjalny formularz, który należy wypełnić i wysłać. Wtedy po jakimś czasie odezwą się do Was i odpowiedzą Wam, Co z waszą akredytacją? Ze swojej strony polecam, jeżeli chcielibyście w ogóle się z nimi skontaktować w jakiś sposób, to raczej nie pisać na ogólnego maila, który jest w zakładce kontakt. Ja nie otrzymałem odpowiedzi na tego maila. Natomiast jak wejdziecie już w zakładkę z akredytacją, to jest tam mail bezpośrednio do osoby, która zajmuje się akredytacjami i generalnie organizacją i ta osoba odpisuje na maile i to całkiem sprawnie. Także polecam korzystać z tego maila, jeżeli chcecie się z nimi skontaktować. Jeżeli jednak chcecie tam pojechać jako po prostu uczestnik, nie ktoś, kto gra, nie ktoś, kto reprezentuje jakąś część branży, z racji czego dostanie taką akredytację, to oczywiście jest możliwość kupna biletów na ten showcase, który już za 2 miesiące. I bilety zaczynają się od 99 zł na jeden dzień i 199 zł za karnet trzydniowy, czyli od 13 do 15 kwietnia. Pomyślałem sobie, że fajnie by było, żeby w takim odcinku umieścić też informacje dotyczące tego, w jaki sposób można dojechać na dany showcase, w jaki sposób jest to najbardziej finansowo opłacalne, ile czasu to zajmie i też ile należy zapłacić, żeby znaleźć po prostu nocleg w tym terminie, kiedy ten showcase się odbywa, blisko, blisko tego miejsca, w którym dany showcase jest. Więc po przejrzeniu kilku opcji doszedłem do wniosku, że najsensowniej będzie po prostu wam podawać ceny za pociągi, bo pociągami można dojechać do tych miast z największych miast w Polsce najtaniej. Wybrałem sobie kilka miast, z których będę podawał te informacje. No i to zaraz się już dowiecie, jakie to są miasta. Jeżeli chodzi o noclegi, to przyjąłem sobie taką formę, że chcę albo dwuosobowy pokój z łazienką w hotelu, albo apartament z dwoma osobnymi pokojami, z osobnymi łóżkami w tych pokojach, ewentualnie pokój plus salon, w którym jest rozkładana sofa albo rozkładane łóżko, no i oczywiście łazienka do tego. Także jeżeli chcielibyście dojechać na seayou z Wrocławia, to zajmie wam to około 5 godzin. Jeżeli kupicie bilet miesiąc wcześniej, to będzie on kosztował około 35 do 40 zł. To są szacunkowe wartości, jeżeli chodzi o bilety, dlatego że Intercity najczęściej uruchamia sprzedaż biletów właśnie około miesiąca przed danym terminem i po prostu nie jesteśmy w stanie w tej chwili sprawdzić, ile te bilety dokładnie będą kosztować i nie jesteśmy w stanie ich kupić. Natomiast warto właśnie pójść takim tropem, żeby na te bilety się nasadzić miesiąc wcześniej. One wtedy są z tymi największymi zniżkami, które tylko mogą być. Jeżeli chodzi o to, jak dojechać z Poznania, to z Poznania taki pociąg będzie jechał około 3 do 3,5 godziny, a bilet będzie kosztował od 20 do 30 zł.
Z Krakowa, no niestety z Krakowa jest bardzo daleko, więc z Krakowa pociąg jedzie około 8 godzin i bilet kosztuje między 45 a 50 zł. Natomiast jest alternatywa w postaci Pendolino, który jedzie 3 godziny krócej, ale Pendolino jest prawie 3 razy droższe i bilet kosztuje 150 zł w drugiej klasie. Ostatnim miastem, które wziąłem tutaj pod uwagę, jest Warszawa. Pokazuje mi od razu, że najsensowniej z Warszawy to jest jechać do Gdańska z Warszawy Gdańskiej. Kto by się spodziewał? I taka podróż trwa około 3 godzin i kosztuje od 30 do 50 zł. Jeżeli chodzi o noclegi, to w Gdańsku w tym terminie, w tej chwili można zakupić takie dwa noclegi, to znaczy dwie noce, 13, 14, 14, 15. W takiej konfiguracji, o jakiej mówiłem wcześniej, to jest koszt około 600-700 zł. Kolejnym showcase'em jest Next Fest, poznański Next Fest, który odbędzie się już tydzień później, czyli między 20 a 22 kwietnia. Jak chyba wszyscy wiemy, jest to pierwsza edycja tego showcase'a, natomiast to jest tak naprawdę duchowy spadkobierca największego dotychczas odbywającego się w Polsce showcase'a i pierwszego też, tak mi się przynajmniej wydaje, czyli Spring Breaka, który też odbywał się w Poznaniu. Z tego, do czego dokopałem się na ich stronie internetowej, wynika, że wszystkie kluby, które będą brały udział w tym showcase'ie, to znaczy miejsca, w których będą odbywać się koncerty, są blisko siebie, one wszystkie są w centrum miasta, a centrum festiwalowe jest w Centrum Kultury Zamek. Planują 100 artystów z całej Polski, którzy będą się prezentować na 12 scenach. Ten proces rekrutacyjny już cały czas działa. Także tutaj pierwsza zmiana w stosunku do seayou, tak jak widzimy, nie jest to showcase lokalny. Można się zgłaszać z całej Polski. Jeżeli chcielibyśmy się zgłosić, to jest specjalna zakładka na nextfest.pl i tam wypełnia się odpowiedniego maila, odpowiedni formularz i w ten sposób można zgłosić swoją twórczość i dać sobie szansę, żeby zagrać na tym showcase'ie. Nie mamy póki co informacji dotyczącej paneli, nie mamy póki co informacji dotyczącej warsztatów. Generalnie ta część konferencyjna na razie jest troszeczkę owiana tajemnicą, natomiast można już się starać o akredytację i tak samo, żeby dostać taką akredytację, jest do tego specjalna zakładka kontakt na nextfest.pl. Można wypełnić wszystkie dane i zgłosić się właśnie po taką akredytację. Jeżeli chodzi o bilety, to w tej chwili jest w sprzedaży pula, która kosztuje 199 zł za całe te 3 dni showcase'a. Natomiast kolejna pula, która będzie, już będzie kosztować 229. No i tak jak przy poprzednim showcase'ie, powiedzmy sobie trochę o tym, w jaki sposób można dojechać do Poznania. Z Wrocławia dojazd trwa około 1,5 godziny, od kilkunastu do 25 zł kosztuje bilet. Fajnie, tanio, szybko, warto. Z Gdańska to jest około 3 godziny i bilet kosztuje 35 zł. Z Krakowa 5 godzin 20 minut i bilet między 25 a 40 zł. To też ciekawe, że jedzie się długo, ale koszt tego biletu jest naprawdę niewielki. Warto się tym zainteresować odpowiednio wcześnie.
Jeżeli chodzi o Warszawę, to tym razem wybrałem Warszawę Centralną i z Warszawy Centralnej pociąg jedzie od 3 godzin 20 minut do 3 godzin 40 minut i jest to koszt od 20 do 30 zł. Jeżeli zaś chodzi o noclegi, to noclegi w tym terminie w centrum Poznania w takiej konfiguracji, o której mówiliśmy wcześniej, to od 550 do 750 zł. Natomiast tutaj też warto pamiętać o tym, że być może bliżej, troszeczkę bliżej, to znaczy za jakieś 2 tygodnie pojawią się inne opcje noclegowe. Nie warto czekać do samego końca, do ostatniej chwili na to, żeby zabukować sobie takie spanie. Natomiast warto sprawdzać i nie napalać się specjalnie szybko na jakiś nocleg, bo pojawiają się inne opcje, które po prostu są troszeczkę tańsze. Kolejny showcase, o którym powiemy, to jest oczywiście nasz kochany wrofflaw. Wrofflaw w tym roku troszeczkę inny termin niż do tej pory, to znaczy od 2 do 4 czerwca. Miejsce pozostaje takie samo. To jest już 5. edycja, która odbywa się w czasoprzestrzeni przy ulicy Tramwajowej. Koncerty do tej pory odbywały się w klubie Łącznik, natomiast tak troszeczkę zakulisowo wam zdradzę, że niewykluczone, że będzie tutaj mała zmiana. Mała terytorialnie, ale całkiem spora, jeśli chodzi o to, jak to będzie wyglądać, więc warto nas śledzić. Jeśli chodzi o to, jak będzie wyglądać część koncertowa, to tak jak w poprzednich latach będzie się prezentować na naszej scenie 15 zespołów. Tutaj będzie tylko jedna scena, także to jest taka różnica dosyć poważna w stosunku do reszty showcase'ów, które się pojawiają. Warto pamiętać o tym, że wrofflaw tak samo, jeżeli chodzi o koncerty, to jest showcase'em lokalnym, to znaczy prezentować się na naszej scenie mogą zespoły, które pochodzą z Dolnego Śląska, szczególnie z Wrocławia. Jeżeli jesteście takim zespołem, można się cały czas zgłaszać do bazy zespołów przez stronę wroclaw.pl. Na tej stronie znajdziecie specjalną zakładkę, gdzie można wypełnić zgłoszenie do takiej bazy, wtedy zostajecie do tej bazy wprowadzeni. W momencie, kiedy zaczyna się głosowanie na zespoły, to my po prostu te zespoły pobieramy z naszej bazy. To znaczy nie ma osobnego zgłoszenia do bazy i osobnego zgłoszenia na showcase. Zgłaszając się do bazy, zgłaszacie też akces do tego, żeby wystąpić na showcase'ie. Jeżeli już na tym showcase'ie graliście, no to niestety nie macie szansy z tym samym składem zagrać jeszcze raz, bo po prostu mamy tak bardzo dużo chętnych, że chcemy dać szansę jak największej ilości ciekawych twórców. Jeżeli chodzi o część konferencyjną, w tym roku, podobnie jak w zeszłym, będzie 9 wydarzeń. W większości będą to warsztaty, natomiast pojawią się też panele, pojawi się jakiś wykład, pojawią się rozmowy. Wsłuchaliśmy się w wasze głosy po zeszłorocznej edycji i udostępniamy dużo więcej miejsca na sieciowanie się. Również będą troszeczkę dłuższe przerwy pomiędzy poszczególnymi warsztatami i panelami, po to, żeby móc na bieżąco sobie omówić to, czego się dowiedzieliście, Albo po prostu porozmawiać z prowadzącymi. Jeżeli chodzi o największą zmianę chyba, która do tej pory nastąpiła, to jest ona taka, że od tego roku część konferencyjna będzie częścią płatną. Bilety Early Birds, których jest bardzo niewiele, są już dostępne na stronie wroclaw.pl. Spieszcie się, bo tak jak mówię, naprawdę ta pula jest mocno ograniczona. Oczywiście, jeżeli jesteście przedstawicielami instytucji branżowej, można starać się o akredytację. Formularz akredytacyjny też jest dostępny na stronie wroclaw.pl. Jeżeli chcielibyście dojechać do nas z Gdańska, to będzie to trwało około 5 godzin i kosztuje między 35 a 40 zł. Z Poznania, tutaj jest komforcik, bo to jest około 1,5 godziny i od kilkunastu do 25 zł. Z Krakowa to jest około 3,5 godziny, od 20 do 30 zł, a z Warszawy Centralnej około 4,5 godziny i to jest między 35 a 40 zł za bilet. Niestety, nad czym bardzo ubolewam, Wrocław jest masakrycznie drogim miastem i widać to też w cenach noclegów. W tej chwili najtańsze noclegi, jakie znalazłem na termin, pamiętajmy, że on jest dosyć mocno oddalony, więc teoretycznie powinna być szansa złapania czegoś taniego. Na ten termin, o który nam chodzi, czyli między 2 a 4 czerwca, przypominam, najtańsze noclegi, jakie znalazłem, kosztowały między 750 a 900 zł. Natomiast myślę, że warto trochę poczekać, być może pojawią się jakieś inne opcje. Myślę, że warto w takiej sytuacji finansowej, w jakiej jesteśmy, poszukać opcji pospania trochę u znajomych podczas showcase'u. Ja z tego będę skrzętnie korzystał. No i słuchajcie, na koniec tak naprawdę zostały nam dwa showcase'y, które będą już w drugiej połowie roku, na jesieni i o których niestety do tej pory wiadomo niewiele. Pierwszym z nich jest oczywiście Great September, który w tym roku ma się odbyć między 14 a 16 września. Dlaczego powiedziałem ma się odbyć, to wszyscy, którzy trochę śledzą wydarzenia z branży i pamiętają przekładki z tamtego roku, to wiedzą, że Great September troszeczkę i termin Great Septembera troszeczkę stał się takim rolling joke'iem branżowym. Miejmy nadzieję, że w tym roku odbędzie się zgodnie z planem. Great September oczywiście jest showcase'em łódzkim. Nie ma na razie za bardzo informacji dotyczących zespołów, dotyczących paneli, dotyczących warsztatów, dotyczących generalnie tego, co się będzie tam działo. Natomiast na pewno do udziału będą dopuszczone zespoły z całej Polski. I jeżeli chcielibyście się zgłosić, to można to zrobić wysyłając maila na adres demo@greatseptember.pl. Tak jak mówię, nie mamy żadnych więcej informacji, więc tylko powiem pokrótce, że z Wrocławia do Łodzi można dojechać w 3 godziny i 15 minut, co będzie kosztować między 20 a 40 zł. Z Gdańska to jest około 5 godzin i 50 zł za bilet, z Poznania 3 godziny 40 zł za bilet, z Krakowa 3 godziny i 5 minut i za 19 zł tutaj można dojechać, co ciekawe. Natomiast z Warszawy Centralnej to jest około 1,5 godziny i od kilkunastu do 20 zł kosztuje taki bilet. Jeśli zaś chodzi o noclegi w terminie, w którym będzie się odbywał Great September, w miejscach, które będą niespecjalnie oddalone od miejsca odbywania się tego showcase'u, serdecznie macham tutaj do Igorka, który w tamtym roku jeździł przez całe miasto. Hej, hej! To tak nie rób już w tym roku.
To jest to koszt między 600 a 800 zł. Prawdopodobnie ostatnim showcase'em, na którym spotkamy się w tym roku, jest oczywiście nasze ukochane Tak Brzmi Miasto. Spotykamy się w Krakowie i teraz uwaga. Teoretycznie nie ma jeszcze terminu, ale że cierpiętnicze macki sięgają bardzo głęboko, to udało nam się go z czeluści internetowych odkopać. A tak naprawdę to Tomcio mi pozwolił powiedzieć w tym odcinku, bardzo mi miło, dziękuję za tę zgodę, że Tak Brzmi Miasto jest planowane w tym roku na termin 18 i 19 listopada. Także można już sobie wpisywać w kalendarz. Oczywiście nie ma żadnych więcej informacji, bo jak to mówią panowie organizatorzy,
Jest jeszcze dużo czasu.
więc jest jeszcze dużo czasu. Natomiast jeżeli chodzi o koszty dojazdu w to piękne miejsce, to z Wrocławia dojedziemy w 3,5 godziny, z Gdańska w 8 godzin, z Poznania w 5 godzin i 20 minut, z Warszawy w 3 godziny i kolejno z Wrocławia bilet będzie kosztował nas między 20 a 30 zł, z Gdańska między 40 a 50, a Pendolino, które dowiezie nas 3 godziny wcześniej, to znaczy 3 godziny krócej będziemy jechać, to jest koszt około 145-150 zł. Z Poznania zapłacimy za bilet 25 do 40 zł. Z Warszawy Centralnej to jest koszt kilkunastu złotych. No i cóż, dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca tego niezwykle krótkiego, jak na nasze standardy odcinka. Dajcie proszę znać, jak Wam się podobało. Tym razem zaproszę do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTube, bo ten format jest dużo bardziej YouTube'owy niż podcastowy. Żeby dać lajka, żeby udostępnić to dalej i tak dalej, i tak dalej, co tam jeszcze słynni youtuberzy opowiadają. A tymczasem na razie!